A tak wygląda park w Świerklańcu. Tutaj jest taka rzeźba, jak anakonda pożera strusia. Tutaj taki basenik w parku. Tam niedaleko jest taki pałac neogotycki. Tutaj jest kolejna rzeźba, pelikan jak pożera rybę. O. Jeszcze y, zobaczymy fontannę. Po lewej i prawej stronie mamy smoki. Na górze jakaś para się chędoży. Jeszcze rzucimy okiem, okiem na główny staw w tym parku. O, Świerklaniec jest to niewielkie miasteczko położone niedaleko Bytomia, koło Katowic. Tutaj jeszcze mamy kilka rzeźb. Jeszcze na to rzucimy okiem. O, tam dalej coś jest. Jeleń i ten kuń. Trzeba chwilę usiąść, bo normalnie się zmęczyłem tym chodzeniem. Ile można. Tutaj most z kamienia wapiennego, liczący około sześćset pięćdziesiąt lat. Przejdziemy sobie przez ten most. Na wysepce tutaj znajdują się te pozostałości po zamku czternastowiecznego, zbudowany w tysiąc trzysta siedemdziesiątym około. O, właśnie sobie przechodzę po moście.
Jak mówiłem, z kamieni wapiennych. O, tutaj widzimy fosę. Głębokość fosy cztery metry. Elegancko. O, widzicie tam skały wapienne. I tutaj sobie wozy wjeżdżały. Tu jest taka ala wysepka. Dookoła oczywiście ogrodzona fosa. Ścieżka wydeptana tutaj elegancko. Tutaj wszędzie pokrzywy, kleszcze i coś jeszcze. Czuć ozonem, bo przed chwilą troszeczkę pokropiło. Fajny taki zapach, ale już coraz słabiej go czuć. Ale wszystko porośnięte. O, tutaj mamy resztki fundamentów tego zamku. O, jeszcze kolejny kamyczek fundamentu. O, zaraz będziemy na dziedzińcu. O, właśnie jestem na dziedzińcu. Tutaj walczyli rycerze siedemset lat temu, w czternastym wieku, nie? Y, tutaj będzie pewnie ściana jakiegoś budynku mieszkalne, mieszkalnego. Tutaj kolejna, kolejna, nie? Oczywiście pod nami pewnie są jakieś piwnice. O, tutaj kolejna. O, ptaszek jakiś wypieprzył. Zobaczył Ziziego i spierdala. O, sorry. Y, tutaj widzicie kolejna ściana z kamieni wapiennych. Niedaleko pewnie był kamieniołom, to sobie tutaj wydobywali. O, jeszcze sobie lukniemy tutaj kolejne jakieś pomieszczenia. Fundatorem tegoż zamku był ten książę Oleśnicki, nie? Na początku był zbudowany ten zamek właśnie, jak widzimy, z kamieni tych wapiennych i częściowo zamek był drewniany, nie? Dopiero dwieście lat później zaczęto tutaj niedaleko w parku wypalać cegły i kolejni właściciele zamku zaczęli dokładać do tego zamku elementy z cegieł, nie? Kolejna ściana. Kolejna. Przejdziemy tutaj jeszcze kawałeczek. Puszeczki po piwach. Jest. Może, mo, może któryś z Was A za, za, znaczy jak przodek wasz może ułożył ten kamień tutaj. O. Jakiś pra, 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 pra dziadek. Może kogoś z was. Tutaj wszystko porośnięte jest pokrzywami typowymi parkowymi. A normalnie to by mo-, można było tędy przejść, nie? Ale tutaj już nie. Dobra. No i co tam jeszcze? No, z-, wiadomo, zmieniali tutaj się kolejni właściciele. I w czterdziestym piątym roku dwudziestego wieku, czyli po drugiej wojnie światowej, tutaj stał jeszcze ten budynek, ale został spalony. Zna-, znaczy był pożar na tym zamku i tutaj pozostały jakieś budynki mieszkalne i mury obwodowe jeszcze do sześćdziesiątego drugiego roku. Ale tutaj okolicznym wójtom nie podobał się ten zamek, który pozostał w ruinie i kazali go wyburzyć, w sensie wysadzili go. O, tam jest piwnica. Jest dziura. Nie? Dobra, wejdziemy tam. Pełno kleszczy. Zobaczymy, nie? Jak już jesteśmy. Przejechali dwieście kilometrów. O, zawalone. Zawalone gruzy. W środku piwnicy. No i w sześćdziesiątym drugim wysadzili resztki tutaj tych murów mieszkalnych tego zamku. Były pisane różne petycje do tam różnych siedzib zabytkowych, muzealnych, żeby tego nie robili. No ale no niestety w sześćdziesiątym drugim wysadzili, a w sześćdziesiątym czwartym resztki, które tutaj pozostały, zostały stąd wywiezione totalnie, żeby źle to nie, nie wyglądało. No pozostało tutaj, jak widać, trochę tego. No i wychodzimy. Niedaleko od ruin zamku jest zbiornik Świerklaniec. Pokażę Wam chwilę. Tu są takie ścieżki rekreacyjne. Schodzimy do jeziora. Maksymalna głębokość tutaj to pięć metrów około. Tak jest podane. Jezioro w kształcie prostokąta. Tam łabędek płynie. Dalej. Był tutaj koło mnie, ale sobie odpłynął.
Powierzchnia pięć i pół kilometra. Dobrze, bo słońca nie ma. Jakby było słońce, to można się tutaj zgrzać. Zależy, czy ktoś lubi słońce, czy nie. Nur na łeb. Nura dajemy. No dobra, nie? Widzieliście wszystko? Jeszcze tam. Dobra, bo za fajnie będziecie mieli. No to dziękuję za uwagę. Widzimy się kolejnym razem. Łapa w górę i hej.